Cześć, dostaliśmy kilka zapytań od terapeutów integracji sensomotorycznej, w jaki sposób udział w naszym szkoleniu z elektrostymulacji mogą przenieść na własne podwórko. Trakt ustno-twarzowy jest okolicą szczególnie kluczową dla logopedów, ale dla wszystkich neuroterapeutów. Ma największą reprezentację w korze mózgowej, zarówno jeśli chodzi o drogi czuciowe, drogi ruchowe, usta, wargi, dłonie, całe okolice, o których będziemy rozmawiać i które będą poddawane stymulacji, są również ważne w terapii integracji sensomotorycznej. W drugim dniu szkolenia poruszamy temat z elektroterapii całego ciała. Nauczymy Was, jak dobierać parametry pod własne zapotrzebowanie, pod przypadek własnego pacjenta. Będziecie znały rodzaje prądów, które mają właściwości pobudzające, a które tonizujące, przeciwbólowe. Więc podczas szkolenia w sposób szczególny skupiamy się na obszarach ważnych dla logopedów, neurologopedów, neuroterapeutów. Natomiast każdy kursant po szkoleniu będzie wiedział, jak przeprowadzić zabiegi elektroterapii całego ciała. Także serdecznie zapraszamy, podłączcie się do nas i widzimy się już niedługo.